Zaczynamy pracę z tekstem Mickiewicza Śmierć pułkownika. Będzie wyglądało to w ten sposób, że najpierw poznamy tekst, przeczytamy go sobie, będziemy go czytali zwrotka po zwrotce, potem rozrysujemy sobie, wczytamy się w konkretną sytuację i zobaczymy, jak to tam wygląda na poziomie pojedynczych zwrotek, a na samym końcu kilka pytań, wyzwań, na które będziecie mogli odpowiedzieć. A zatem zaczynamy. Zwrotka pierwsza. W głuchej puszczy przed chatką leśnika rota strzelców stanęła zielona, a u wrót stoi straż pułkownika, tam w izdebce pułkownik ich kona. Z wiosek zbiegły się tłumy wieśniacze, wódz to był wielkiej mocy i sławy, kiedy po nim lud prosty tak płacze i o zdrowie tak pyta ciekawy. W jakiejś puszczy, w jakiejś chatce umiera pułkownik. Towarzyszy mu rota, wtedy w dziewiętnastym wieku to było około sześciu żołnierzy, a że umiera ktoś ważny z pobliskich wiosek, przychodzą ludzie, żeby uczcić ważną osobę, pułkownika. Zwrotka druga. Kazał konia pułkownik kulbaczyć, konia w każdej sławnego potrzebie, chce go jeszcze przed śmiercią obaczyć, kazał przywieźć do izby, do siebie. Kazał przynieść swój mundur strzelecki, swój kordelas i pas i ładunki. Stary żołnierz, on chce jak Czarniecki, umierając swe żegnać rynsztunki. Jesteśmy świadkami umierania. Żołnierz, którego życie zależało właściwie od konia, od broni, od ekwipunku, żegna się ze swoimi najbliższymi towarzyszami, od których często zależało jego życie. Zwrotka trzecia. A gdy konia już z izby wywiedli, potem do niej wszedł ksiądz z Panem Bogiem i żołnierze od żalu pobledli, a lud modlił się klęcząc przed progiem. Nawet starzy Kościuszki żołnierze tyle krwi swej i cudzej wylali, łzy niejednej, a teraz płakali i mówili z księżami pacierze. W tej zwrotce dominuje przede wszystkim rozpacz. Żołnierze, którzy nigdy nie płakali, płaczą w obliczu śmierci swojego dowódcy i ten moment, w którym ksiądz wchodzi, żeby dać ostatnie namaszczenie pułkownikowi, oznacza, że zbliża się śmierć.
Zwrotka czwarta. Z rannym świtem dzwoniono w kaplicy. Już przed chatą nie było żołnierza, bo już Moskal był w tej okolicy. Przyszedł lud widzieć zwłoki rycerza, na pastuszym tapczanie on leży. W ręku krzyż, w głowach siodło i burka, a u boku kordelas dwururka. To jest świt. Pułkownik już nie żyje. Oddział, rota odeszła, ponieważ zbliżają się wrogowie. To są Moskale. Lud płacze, żegnając już nawet nie pułkownika, ale rycerza. I w ten sposób pułkownik staje się rycerzem, co oznacza pewnego rodzaju uwznioślenie i nadanie mu charakteru taki, takiego bohatera heroicznego. Zwrotka piąta. Lecz ten wódz, choć w żołnierskiej odzieży, jakie piękne dziewicze malica, jaką pierś, ach, to była dziewica, to Litwinka, dziewica bohater, wódz powstańców, Emilia Plater. Spójrzcie, co tu jest najbardziej ciekawego, co zastosował Mickiewicz. Pułkownik okazuje się być tak naprawdę kobietą, Emilią Plater. I na tym pomyśle Mickiewicz zbudował cały tekst, ponieważ tylko ostatnia zwrotka a, uświadamia nam, że bohaterką jest Emilia Plater. W, wszystkie cztery pozostałe zwrotki opisują męskiego bohatera pułkownika i tutaj na tym buduje zaskoczenie. Bardzo ciekawy utwór, w którym mm, jest podjęta taka gra z naszymi oczekiwaniami. Oprócz zaskoczenia Mickiewicz proponuje nam także pewien rytuał umierania, rytuał żołnierski. To znaczy, że mamy tutaj o takie bohaterstwo w obliczu śmierci, nie mamy rozpaczy, natomiast nasza bohaterka żegna się po kolei z swoimi towarzyszami, szczególnie tymi najbliższymi, czyli z koniem, z kordelasem, z bronią, a na samym końcu przyjmuje ostatnie namaszczenie. Zwróćcie uwagę, że samego momentu śmierci nie widzimy, ponieważ przychodzi ksiądz, a następna zwrotka to już jest ranek, w której nasza bohaterka nie żyje. Czyli ten moment przejścia zostaje przez Mickiewicza opuszczony, ponieważ śmierć zawsze pozostanie tajemnicą. Podsumowując, mamy tutaj do czynienia przede wszystkim z grą z czytelnikiem, z oczekiwaniami. Bohater męski okazuje się być kobietą. To jest pierwsza rzecz. Druga to jest bohaterstwo. Śmierć, w, czy właściwie brak lęku w obliczu śmierci.
No i trzecia rzecz, poświęcenie własnego młodego życia ojczyźnie. I teraz, w związku z tymi punktami, zadania. Pierwsze zadanie to jest przeprowadzenie wywiadu. Jakie znasz silne kobiece bohaterki? Przywołaj, wyobraź sobie taką postać i przeprowadź z nią wywiad. I w trakcie zadawania pytań spróbuj się dowiedzieć, skąd wybrana przez ciebie postać czerpie siłę, dlaczego jest taka silna, gdzie znajduje się jej motywacja. I drugie zadanie to jest napisanie opowiadania. Wyobraź sobie, że żyjesz w kraju, który jest w trudnej sytuacji, w takiej sytuacji zagrożenia, że może umrzeć wiele ludzi. I problem polega na tym, że zastanów się, jak się zachowasz, co zrobisz w takiej trudnej sytuacji. Tą trudną sytuacją może być wojna, może być powódź, może być jakiekolwiek inne zagrożenie. I zastanów się, jak się będziesz zachowywać i w trakcie Twoich przygód, czy Twoich działań, czy to, czego sobie wymyślisz, będzie pomagała Ci jakaś postać z literatury. Dobierz sobie jakiegoś przyjaciela, kompana, albo stwórz drużynę z kilku bohaterów literackich i, i napisz, co takiego mogłoby się wydarzyć. Życzę powodzenia. Dziękuję. Następnym razem, jeżeli chodzi o lektury, proponuję Świteziankę, też autorstwa Mickiewicza.